Tomasz Karolak, Krzysztof Polański, witamy Was serdecznie, dziękujemy, że z nami jesteście. Witamy Ciebie w Anglii po raz kolejny. Co lubisz w tym kraju tak najbardziej, co się wyróżnia poza pubami oczywiście, bo wiem, że zaraz po występie śmigacie do pubu.
Oto właśnie, to jest symbol dla mnie Wielkiej Brytanii. Nie, oczywiście to jest żarty żartami. Witam Was serdecznie, witam Państwa. Rzeczywiście jestem po raz właściwie któryś już przez ostatnie półtora roku, chyba piąty raz jestem w różnych formach mojej działalności, a to byłem z zespołem Pączki w Tłuszczu, a to właśnie ze stand-upami, które teraz też mam przyjemność zaprezentować. No, co tu dużo mówić. Fantastyczna publiczność, tak? To jest coś takiego, że polska publiczność nie w Polsce, Polska w Polsce też jest fajna, ale polska publiczność nie w Polsce jest spragniona różnych wydarzeń, które z Polski się pojawiają. Ja mam taki stand-up bardzo taki specjalny, bo on porusza trochę głębsze tematy, mimo że opowiadam śmieszne historie. Okazało się, że kiedy byłem akurat tutaj w Manchesterze, w Oldham w grudniu, no to reakcja publiczności była niesamowita, więc natychmiast postanowiliśmy z organizatorem naszym to powtórzyć. Przed nami jeszcze dwa stand-upy w Cardiff i w Swansea, tak?
Mhm.
Swansea, tak. I w ogóle ten rodzaj mojej tu obecności jest w ogóle wpisany w taką moją szerszą filozofię, którą ja też praktykuję w Polsce, że oprócz tego, że jestem aktorem, który gra w filmach i w telewizji, i w teatrze, to jednak zależy mi na innym, bardziej bezpośrednim kontakcie z publicznością. I to na razie przynosi mi takie dobre efekty. To znaczy uważam, że w publiczności drzemie więcej niż można się spodziewać.
Oczywiście.
Drzemie więcej niż wskazuje algorytm, co jest takie modne słowo teraz, i wie więcej niż każdy telewizyjny producent, który mówi, co należy publiczności dawać, a czego nie.
Mhm. No dziś było mało tych osób, nie? W wieku 20-30, więcej 40-50, prawda?
No nie, no to jest taka moja publiczność, 40, 50, 50, 60. No, w momencie, kiedy ja mówię o kryzysie człowieka po 40, no to 20-30-latek tego nie zrozumie.
Natomiast wszyscy ci, którzy, tak jak pewnie i ty, i większość z państwa, którzy to oglądacie, no zaczynacie się po 40 zastanawiać przede wszystkim nad relacją, w której jesteście. Choćby to były dobre relacje, czy relacje burzliwe, włoskie, czy jakie by nie były, zaczynamy się zastanawiać z prostego powodu. Dzieci są już starsze, już mamy więcej czasu dla siebie i co z tym czasem zrobić? Kobiety najczęściej ruszają w te pędy zadbać o siebie, zadbać nie tylko zewnętrznie, ale duchowo. Mężczyźni tego w ogóle nie rozumieją.
Mhm.
Mężczyźni według moich spostrzeżeń, a staram się śledzić wszystkie badania socjologiczne i psychologiczne, jakie są na temat mężczyzn. Bardzo jest to mi bliskie, bo sam niekiedy czuję się jak mały chłopiec, który nie wie, jak sobie poradzić.
To ciekawe.
To my w większości rzeczywiście wycofujemy się na te pozycje małych chłopaków i nie wykraczamy poza tą utrwaloną w nas traumę, tak? Można by tak powiedzieć.
A co tak naprawdę sprawia, że tak się czujesz, takie bodźce, które przywołują tamte emocje?
No, ja dzisiaj na stand-upie mówiłem o bajkach, które miały za zadanie nas zastraszyć, prawda?
Mhm.
Czyli tu kokoszka kaszkę warzyła, temu dała, temu dała, temu łeb urwała, prawda? To mówiła do mnie, jak dziś pamiętam, babcia.
Mhm, mhm.
Przerażało mnie to, dlaczego kokoszka swojemu dziecku głowę urwała, prawda? Te wszystkie, jak ja to mówię w czasie spektaklu, klepane baśnie, czy bajki, czy przypowieści, które mają szybko nas wystraszyć i spowodować, żebyśmy poszli spać jako dzieci albo zjedli szybko jedzonko, no to potem w nas cały czas są jako pewien rodzaj pewnej traumy, co tu dużo mówić. Ja swoim dzieciom tych bajek nie opowiadam i one są zupełnie inaczej. One nie wiedzą, co to są traumatyczne bajki Andersena czy braci Grimm, jakieś dziwne z pogranicza okultyzmu opowieści. I ja tego nie robię, ja tego nie preferuję i moje dzieci mają do literatury w związku z tym zupełnie inne podejście, tak?
Mhm.
Natomiast wiem, że w nas to jest i to mnie bardzo zainspirowało. No ale też w tym stand-upie ja mówię o takiej potrzebie miłości, no po prostu. Wszyscy chcemy tej miłości, nie wiemy za bardzo, czym ona jest. Bo nieraz jest to niestety, ale poszukiwanie ojca, matki, prawda, w partnerze czy partnerce. Nie potrafimy się z tego uwolnić. To jest zatrważające, a jednocześnie kiedy pytam na stand-upie, niech zabiją brawo ludzie, którzy naprawdę siebie akceptują bez żadnych ale, to nie ma takich ludzi.
Mhm.
A miłość jest pełną akceptacją, ale pełną.
Mhm.
Nie jest żadnym kontrolingiem, ani, prawda, ty mi zrobiłeś to, czy ja ci zrobiłem tamto.
No, poczucie własnej wartości jest niesamowicie ważne, a ludzie nawet sobie nie zdają z tego sprawy, jak niska ta samoocena na ich temat, na nasz temat jest. Mówię również za siebie w tej sytuacji.
No wiesz, ja też przecież zostałem aktorem i też to mówię na stand-upie, dlatego że miałem poczucie, bardzo niskie poczucie swojej własnej wartości i wychodząc na scenę, każdy artysta tak naprawdę walczy o akceptację publiczności i miłość tej publiczności.
Mhm.
A dlaczego? Po co? Dlatego, że tej miłości gdzieś zabrakło w dzieciństwie. Ale nie dlatego, że to jest wina rodziców, tylko dlatego, że takie były systemy wychowawcze i czas, w którym żeśmy na przykład się wychowywali.
Mhm.
Jeżeli ty jako ojciec pracujesz, żeby były pieniądze w domu, robisz karierę, nie macie w domu.
Dokładnie.
Nie macie w domu. Koniec. W związku z tym dziecko, jak cię długo nie ma w domu, nie ma postawionego wzorca męskiego. I dla dziewczynki to jest inaczej, córki, dla chłopca to jest inaczej. I potem my z tym idziemy w życie. I to jest taki, się zrobił taki temat tego mojego stand-upu, który ludzie się śmieją. Ludzie się śmieją z oczywistości psychologicznych, ludzie się śmieją z własnych zachowań, tak?
Mhm.
I to jest dla mnie niesamowite, że oni odkrywają w tych opowieściach siebie, prawda? Wszyscy słyszeliśmy, prawda, chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. Dlaczego nie ma ręki ani nogi? Kto mu wyrwał rękę i nogę, prawda?
Mhm.
Dlaczego lisek jest z oberwaną ręką i nogą? Nie wiem. <laughs>
Odtworzyłem sobie ponownie dziś w drodze tutaj do Ciebie wywiad, który przeprowadził z Tobą żurnalista.
Mhm.
I jechałem tutaj absolutnie wzruszony, bo wiedziałem, że się zaraz spotkamy, a tam było bardzo dużo o reinkarnacji, o wierze, o Kościele. Dziś jest wstydem mówić o naszych słabościach. W takim razie jak można byłoby trafić do ludzi, którzy te słabości mają, a o tym nie mówią? Jak szukać pomocy według Ciebie? Nawet osoby, które pozornie są szczęśliwe, nie są tak naprawdę.
Wiesz, ja ci powiem, to jest takie dobre w sumie pytanie, którego ja też się tutaj nie spodziewałem, bo mnie się wydaje i ja miałem takie wrażenie, że po pandemii ludzie się zaczęli budzić. Co to oznacza budzić?
Mhm.
To znaczy właśnie kiedy siedzieli w domu, nie wychodzili do pracy, okazywało się, że większość związków nie ma ze sobą o czym gadać, że te związki zaczynały się rozpadać.
No tak, no tak.
Ludzie zaczęli analizować, dlaczego doszło do tego, do czego doszło. W związku z tym, no, większość ludzi, znaczy dużo bardzo w Polsce, z tego co wiem, pewnej klasy średniej, tak bym powiedział może, chociaż nie mam na ten temat żadnych badań, ale zaczęła szukać rzeczywiście pomocy w terapii.
Mhm.
I ja myślałem, że to jest jakby już taki trend. Tymczasem się okazuje, że nie.
I głównie to dotyczy mężczyzn, bo kobiety, one w związku z tym, że wydaje mi się więcej przechodzą przez większe piekło bycia na ziemi, w tym sensie, że cały czas jesteśmy w patriarchacie i tak dalej, i tak dalej, to jednak one szybciej zaczynają badać, czego tak naprawdę pragną, prawda? Jak już odchowają te dzieci, kiedy są zmęczone tym ciągłym obrabianiem tych dzieci, prawda?
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. One zaczynają szukać nowych w sobie tożsamości. Mężczyźni cały czas mam wrażenie, nie potrafią się wyrwać z takiego stereotypu, że facet musi być silny i musi, wiesz, przynosić tego mamuta. Chociaż ostatnio, kurde, jak oglądam, słuchajcie, rozgrywki piłki nożnej, to co strzeli, to płacze, nie strzeli, płacze. Wszyscy ci, kurwa, wiesz, sportowcy płaczą teraz na arenach, oni płaczą wszyscy, nie? Ale być może to...
Może mają za dużo pieniędzy.
Może mają za dużo pieniędzy i płaczą, bo nie wiedzą, na co wydać. Natomiast ja powiem tak, mężczyźni cały czas trzymają się w pewnym strachu i odwodzie. Panowie, jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, że macie jakieś pragnienia, których nie możecie zrealizować, że macie, nie wiem, że macie strach w relacji, to nie bójcie się pójść do psychologa, czy do terapeuty, czy do przyjaciela mądrego, który wam doradzi, do kogo pójść. To jest podstawowa sprawa. Mamy tyle naleciałości z dzieciństwa, kieruje nami tyle rzeczy, z których sobie nie zdajemy sprawy, tyle przekonań, które nie są nasze, tylko naszych rodziców, grupy rówieśniczej, że naprawdę szkoda życia, żeby tkwić w jakichś toksynach.
Mhm. Dokładnie.
Po prostu ratujmy siebie i myślmy o sobie. Co to oznacza? Myśleć o sobie, zadbać o siebie, to nie znaczy, że jestem opryskliwy wobec mojej partnerki, czy dzieci, czy teściowej. Zadbać o siebie to znaczy znaleźć dla siebie w tygodniu pół dnia, gdzie robię to, co lubię. Mogę nic nie robić.
Albo cały dzień.
Albo cały dzień. Mogę nic nie robić. Mogę leżeć, patrzeć w sufit, ale to jest mój czas. To jest moja granica. To jest moje, prawda? I tutaj ja się resetuję. A nie, że cały czas albo praca, albo stereotyp jakiś bycia w domu, tak? A jeżeli już, no ja mam taką metodę, że ja po prostu każdą wolną chwilę zabieram dzieci, wyjeżdżam w teren. Góry, Drezno, Londyn, teatr. Oczywiście nie wszystkich na to stać, ale jeżeli, a różne bywają sytuacje w życiu, jest mniej pieniędzy, to jedziemy nad rzekę, w Bieszczady i tak dalej, i tak dalej.
A do Londynu można nawet za 20 funtów obrócić, więc dla chcącego nic trudnego.
<laughs> Ale wiesz, obrócisz za 20 funtów, ale kup bilet do teatru. No to już jest 200 funtów.
A właśnie, drogie są, tak.
<laughs>
A najfajniejszy spektakl, na którym byłeś w Londynie, Król Lew, Tina Turner, miałeś może okazję zobaczyć?
No tak, widziałem. Wiesz, Króla Lwa widziałem kilkakrotnie w Londynie i moje dzieci na przestrzeni, ja mam dwoje dzieci, dorastania obowiązkowo, żeby zobaczyć, jak wyobraźnia ludzka pracuje, no bo Król Lew jest rewelacją, jeśli chodzi o pomysł inscenizacyjny, no i wykonawczy też, więc zdecydowanie.
Mhm. Absolutnie. Dokładnie.
Tak, ja widziałem większość musicali, które są, niektóre teatry offowe też, także staramy się być na bieżąco, tak.
Gdybyś był prezydentem, co byś zmienił?
Przede wszystkim, gdybym był prezydentem, to jest bardzo może dziwne, natychmiast bym uregulować dążył pozycję seniorów w Polsce. Ja jestem człowiekiem, który obserwuje, za chwilę będę wchodził, mam 54 lata, zastanawiam się nad własną starością, jak to będzie wyglądało, obserwuję polskich emerytów i to jest masakra. To są ludzie niezaopiekowani moim zdaniem ciągle, to są ludzie, którzy nie mają żadnych alternatyw, nie są stworzone im odpowiednie warunki do tego, aby się socjalizowali, czyli byli cały czas w jakimś towarzystwie, a już w artystycznej branży, to co ja będę mówił? Ci wszyscy aktorzy, którzy wychowali nas, od klosów począwszy na 40-latków skończywszy, wszyscy kiedy odchodzili, to jakby to powiedzieć, ledwo koniec z końcem. Niektórzy to byli potentaci, ale większość nie. Dlatego, że nie zaopiekowano się, nie przeliczono, ile im się należy tantiemów za klosa, za 40-latka, no bo to było w komunie i łatwo wykorzystać taką sytuację. Więc ja pierwsze, co bym zrobił, to bym te korzenie nasze, o których zresztą mówię też na stand-upie, ja bym to jakoś starał się uregulować, tak? A druga sprawa to oczywiście służba zdrowia, nie? No, to są dwie takie rzeczy, może, nie wiem, nie wyglądam na to, ale to są dwie rzeczy, które ja bym na pewno chciał zmienić w Polsce.
Bardzo interesujesz się polityką na co dzień?
Wiesz co, no nie, ona do mnie wpada. Wiesz, ja wyłączyłem 2 lata temu Polskie Radio jakiekolwiek. Nie jestem w stanie znieść durnych reklam. Jeszcze, żeby one były jakieś fajne. Słucham radia zagranicznego, brytyjskiego bądź amerykańskiego bez reklam. Polityka mi wchodzi głupotą wypowiadanych kwestii, prowokacjami i przede wszystkim okropną, ale okropną kulturą polityczną w dyspucie. To jest coś okropnego. To takie dno, że to się w głowie nie mieści. Politycy przedwojenni to sobie to w ogóle nie ma takiej możliwości, żeby w przestrzeni publicznej w pewien sposób się zachowywać i wiesz, używać pewnych słów. Dla mnie ten upadek debaty politycznej jest tutaj, wiesz, taki dojmujący zupełnie, tak? Co sobie ci politycy mówią, co robią, jak się zachowują w Sejmie, to jest, powiem ci, że to jest dla mnie, to jest smutne, o, tak bym powiedział.
Gdybyś mógł teraz wejść do Sejmu i powiedzieć, co myślisz na temat ludzi, którzy tam się znajdują, co byś powiedział?
No połowę to większą, bardzo dużo ludzi znam. I to są ludzie pod tytułem zawód polityk, czyli nie przepracowali solidnie, ciężko ani jednego miesiąca i prawda, mówią nam, co mamy robić. No to jest cecha wspólna polityków z różnych opcji. Jest też część ludzi, która jest ideowcami i robią to, bo mają jakąś wizję Polski, nie przeczę, ale są też ludzi, którzy są kreaturami tam, no co tu dużo mówić. No.
Czyli należy się czasem wstydzić za to, na kogo oddało się głos.
No oczywiście, że tak. Ja uważam, że ludzie popełniają błędy albo mają jakieś takie swoje poglądy na Polskę i kierują się bardzo emocjami. Ale ja to też rozumiem, wiesz, Polska jest narodem podzielonym od początku swojego istnienia. Od tysiąca lat Polska jest podzielona na dwie części i to jest rów, którego nie da się moim zdaniem, jak ktoś zna trochę historię Polski, nie da się tego zasypać. To wschód jest inny, zachód jest inny i tak zawsze było i prawdopodobnie będzie.
Jeszcze jedno mam takie pytanie, w zasadzie nawet...
Aha, jeszcze tylko dodam, że Polacy się jednoczą, jak wiesz, tylko w jednej sytuacji.
Dobrze, dobrze, proszę, proszę.
W jakiej? Zagrożenia z zewnątrz. Kiedy przychodzi wojna, to nagle wszyscy są razem.
Myślę...
I jak jest akcja Jurka Owsiaka.
To... Ale okej, to ja sobie pozwolę, mimo że się trochę obawiam chodzić <laughs> na tę płaszczyznę, ale niektórzy ludzie w Polsce są za paktem migracyjnym, z czym ja się absolutnie nie zgadzam, bo byłem w wielu krajach, mieszkałem również w Norwegii, mieszkam w Anglii i myślę, że mam jak najbardziej takie solidne zdanie na ten temat, a niektórzy nie do końca wiedzą, co może czekać ich za rogiem.
Słuchaj, wiesz co, ja ci powiem tak. Tu w Wielkiej Brytanii to jest w ogóle inna sytuacja, czy we Francji. Czyli emigranci, którzy są na ulicach, którzy... To jest taka reperkusja kolonializmu brytyjskiego czy francuskiego. Skoro oni mieli kolonie, podbite narody, z których czerpali zyski, tak? Wielka Brytania, Indie i tak dalej, cały ten basen Morza Indyjskiego, Niemcy, Zachodnia Afryka, Francja, Wschodnia Afryka. No to teraz ci ludzie wracają tam i mówią, proszę bardzo, to teraz dajcie nam jakąś szansę, skoro żeście wyeksploatowali nasze kraje, narody i tak dalej, i tak dalej. Dali co prawda pewną kulturę, no ale jednak to była eksploatacja ekonomiczna. Więc to jest inna sprawa. W Polsce takiej sytuacji nie ma. W Polsce nigdy nie było, Polska nigdy nie miała kolonii, to znaczy chciała mieć w Brazylii albo na Madagaskarze, ale oczywiście to nic z tego nie wyszło. W Polsce jest, nie wiem teraz ile, 1,5 miliona Ukraińców, którzy uciekali od wojny.
O których wiemy, a ile jest, o których nie wiemy.
No tak. I wiemy, że tutaj też jest ta sytuacja do ustabilizowania czy ustalenia. Natomiast wiesz co, jak ja słyszę o migracji, to pamiętam, przecież Polacy też byli emigrantami. Pamiętasz lata 80.
Ja jestem 8-7, więc tak trochę.
No, a ja pamiętam, wiesz, jak ludzie wyjeżdżali za chlebem do Stanów Zjednoczonych czy do Wielkiej Brytanii. To było wielkie halo. I wtedy, wiesz, wtedy oczywiście zawsze się czujemy na emigracji jak nie u siebie. To nawet moje dzisiejsze rozmowy z kierowcą, który nas wiózł, który mówi, wiesz, jestem 20 lat w Wielkiej Brytanii, ale ciągle się czuję nie u siebie i tęsknię za Polską cholernie. No ale dzieci już są tutaj, prawda? Już mówią w tym fantastycznym angielskim języku, co jest kompleksem Polaków. Więc wiesz, nie ma takiej łatwej moim zdaniem na to odpowiedzi. Ostatnio zaczepiłem czarnoskórego gońca w Warszawie, który brał przede mną kawę i jakiś facet go tam coś, co pan tu stoi? Ja do niego podszedłem, patrzę, że on ma taką samą szparę między zębami jak ja, więc zrobiłem sobie z nim zdjęcie i wrzuciłem na Instagram, żeby dziesiątki tam, czy setki, czy tysiące Polaków to zobaczyły. Pytam się go, on mówi, że jest z Kongo i że przyjechał, bo po prostu ma czwórkę dzieci i nie jest w stanie ich utrzymać tam. Przyjeżdża, zapierdziela po 16 godzin dziennie i wysyła im pieniądze i ta praca w Polsce pomaga mu przeżyć. Pytam się, czy chce ściągnąć tą rodzinę tutaj. Powiedział, że nie, nie ma takiego pomysłu, że tam jest okej, tylko jest bieda, nie ma po prostu, wiesz, gospodarki i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Co ja mam na ten temat powiedzieć?
A propos wyjeżdżania za chlebem, z mojej prywaty powiem, były takie czasy, że moja rodzina również nie miała totalnie pieniędzy i Jasiu, przyjaciel rodziny, wówczas przyjeżdżał do nas i wieszał nam na klamce drożdżówki, pieczywo, wszystko co mógł z piekarni bokiem wziąć. Więc akurat to pamiętam z tamtych czasów i to bardzo dobrze.
Wiesz, to nie jest, wiesz co, w każdej politycznej awanturze, ja też, w każdej politycznej awanturze uważam, nie ma jednoznacznych odpowiedzi.
Pozdrawiam Jasia.
Wiesz, o co chodzi? Polityka historyczna jest prowadzona od wielu, wielu lat. Ci mają taki pogląd na historię, a ci mają inny pogląd na historię. Wiesz, tygiel. Wiesz, o co chodzi? Ja cały czas nie widzę, wiesz, to mnie chyba trochę boli, że ja cały czas nie widzę czynnika, który mógłby spróbować przynajmniej sensownie, wiesz, pogodzić te dwie strony z politycznego sporu, tak? Bo wiesz, ludzie fajni to nie pójdą do polityki. Wiesz, ludzie przedsiębiorczy to budują biznesy, wiesz, chcą zapewnić byt rodzinie, wiesz.
Ucieknijmy na chwilę od tych poważnych tematów. <laughs> Mówię naprawdę, wizja była zupełnie inna na tę rozmowę. 39,5. Czy pytania na temat tego serialu są dla Ciebie jak znowu, kolejny raz, to samo?
Nie, nie.
Czy z przyjemnością mówisz o tym wciąż?
Słuchaj, ja po prostu szanuję moją pracę i szanuję te wszystkie role, które dane mi było zagrać i przypadły do gustu publiczności. No weź, wiesz, ja jestem aktorem, który ma trzy takie, wiesz, jestem Melchior z Listów do M, Darek Jankowski z 39,5 i niektórzy mnie pamiętają jeszcze jako Żałodę z Kryminalnych, no i Ludwik Boski tego. Weź pokaż mi aktora, który ma cztery takie role, które się wryły w pamięć publiczności. Wiesz, ja po to to robiłem, tak? Po to to robię, żeby ludzie mnie z czymś kojarzyli, tak? Z jakimiś... Oczywiście teraz ja mam do aktorstwa inny stosunek, ale ja jestem wdzięczny za to, że mogłem coś takiego zagrać, że mogłem powiedzieć coś od siebie, że ludzie się ze mną w swoich problemach zidentyfikowali, a może, i to jest najfajniejsze, że jeżeli ja dzisiaj ten stand-up godzinę 40 liczyłem 17 razy ludzie się zaśmiali, czy 18, ale tak fest,
Super. Mhm.
to jeżeli ja ich naturalnie rozśmieszyłem, to w momencie, kiedy oni się śmieją, zapominają o swoich prywatnych problemach.
Dokładnie.
No i to jest zadanie. To jest misja. To nie jest to, że ja będę wam pokazywał, jaki ja jestem śmieszny.
To piękne, o czym mówisz.
To ja chcę spowodować, żeby wam było lepiej. Wiesz, o co chodzi?
Zabrać nas od tego wszystkiego, czego zbytnio nie lubimy.
Dokładnie.
Bo jutro zobacz, ile osób wstanie na przykład o 4 rano i pójdzie do pracy, której nie lubi, w weekend, w sobotę. Tak więc rozumiem to doskonale. Okej, a jak wspominasz ten ostatni dzień na planie 39,5 i czego ci brakuje w ogóle z tamtych czasów?
Wiesz co, ja ci powiem, że 39,5 to jest nieskończona ciągle historia.
I nigdy nie będzie skończona, podejrzewam.
Nawet rozmawiałem 3 tygodnie temu z producentką tego serialu, która mówi, że myśli poważnie o reaktywacji, więc zobaczymy jeszcze, co z tego przyjdzie.
O. Super, super, bo ja już mam nawet nazwę, uwaga, 49,5.
Nie, o 50 i co? Będzie. <laughs>